Siemanko, wyjeżdżamy dzisiaj z La Mariny, kolejny dzień i atakujemy latarnię. Zabrałem trochę więcej tobołu. Jak widzicie, mamy obstawę w postaci mojej torby na ramię. O kurczę, jaki duży kamper. A z tego, z Land Cruisera nowego, raczej starego. Ogólnie tu Garmin mi wyznaczył trasę, żebym sobie pojechał w prawo, co jest totalną ściemą, bo tak naprawdę jest to park i to jest ścieżka, jest tam ścieżka, ale jest to taki mostek cały czas, taki trakt, który jest dla pieszych, a nie dla rowerzystów. Będziemy jechać w sumie trasą, którą znam, czyli przez Santa Polę przebijamy. Nie za przyjemna będzie to trasa, bo tam jest 90, ale jest duży margines i to jest jedyne połączenie, przez to, że tu jest po prawej mamy morza, po lewej mamy stawy, a później to już będziemy improwizować tak naprawdę. Jeżeli kiedyś udało wam się przyjechać do Hiszpanii i jeść coś solonego, to prawdopodobnie ta sól pochodziła stąd, z Santa Poli. Jest duże prawdopodobieństwo, ponieważ te sklepy takie jak Mercadona posiada asortyment z tego miejsca. Widzicie, tutaj pan koparką usypuje kolejną porcję soli do Mercadony. Pan już ma całą zasypaną wywrotkę z solą i wiezie ją ochoczo na półki Mercadony. Bezpośrednio. Najgorsza część trasy za nami, czyli ta między La Mariną a Santa Polą. Jak widzicie, wjeżdżamy do Santa Poli i teraz będzie pięknie i przyjemnie. Jeżeli z jakiegoś powodu kiedyś obawialibyście się, że przyjeżdżając do La Mariny nie dostaniecie swojego ulubionego produktu z Lidla albo z Aldiego, proszę się nie bać. Przez to, że tu jest tak duża ilość Niemców i Anglików i ogólnie osób z naszej części Europy, tych sklepów jest bardzo dużo tutaj. Jesteśmy na trasie takiej dosyć wyizolowanej na naszą latarnię. O, takie newsy z rana. Nie tylko tyle, że już zacząłem rozglądać się za oponami tak mocno, Chciałem atakować jakieś Pirelli Cinturato, ale jakiś review obejrzałem, recenzję, że po 1000 kilometrów już były trochę zajechane, a chłopak nie robił głównie asfaltu. Według niego robił trasy gravelowe albo moc taki twardy shooter. Więc dla mnie to odpada, ponieważ żyjąc w Madrycie, ja muszę trochę porobić asfaltu. Nie ma innego wyjścia. Więc znowu możliwe, że przeproszę się ze swoimi Specializedami i kupię jeszcze raz takie same, tylko je zaleję mlekiem. Ale wszystko prawdopodobnie opiszę w przyszłości, jak to będzie przebiegało. Prawdopodobnie będzie śmiesznie. A taki news z trasy. W tym naszym mieszkaniu, w którym aktualnie jesteśmy, z jakiegoś powodu niektóre gniazdka nie działają, a inne działają. Więc co ja zrobiłem? Podpiąłem radar pod gniazdko, które nie działa oczywiście. Więc teraz zrezygnowałem z lampki na rzecz samego radaru. Jednak to ma... Nie jest ciemno, a to ma duże znaczenie teraz dla mnie. Ogólnie to pytałem pana tutaj, który przechodził, czy ta traska jest przejezdna, czy jednak powinienem zawrócić. Powiedział, że jak zejdę z roweru, to jest ok, więc ja mu ufam. Na razie wygląda bardziej pod MTB niż pod gravel, no ale spróbujemy. Mamy czas. Jest, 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 jest. Naprawdę jestem podjarany, bo te kamienie były bardzo ostre i na szczęście nie przycięliśmy opony. I tu już mamy prostą na nasze faro, czyli na naszą latarnię. Pan powiedział, że trzeba będzie zejść z roweru i moje buty za to mnie nienawidzą, bo naprawdę był taki przesmyk. Już nie miałem siły tego nagrywać, ale było ciężko. I teraz atakujemy w tamtą stronę za tym państwem. A, co więcej, nie wiem, czy już wspomniałem, ale dzisiaj rano nabyłem drogą kupna Favero łożyska, cały replacement kit tak zwany. To właśnie leci do mnie z Włoch. Nie była to tania rzecz, ale prawdopodobnie nagram o tym całym procesie wymiany łożysk w pedałach Favero osobny filmik i pośmiejemy się razem, jak to robię. Udało się dotrzeć i teraz tu jest taki pomost. Pojedziemy na niego zobaczyć, ile jest ludzi, ale widzę, że po autach że jest bardzo dużo.
Tam na końcu tego pomostu można zobaczyć Tabarkę. Raz tam byliśmy, w sumie raz wystarczy. Jest bardzo ładną małą wyspą. Informacje historyczne na temat tej wyspy, takie dosyć zabawne, to to, że była ona schronieniem piratów i możecie tam znaleźć dużo takich artefaktów pirackich w witrynach czy na ulicy, więc to było śmieszne. Było dużo kotów i dobre jedzenie. I bardzo czystą wodę mają, więc jak płyniecie z Santa Poli łodzią, to prawdopodobnie te łodzie będą miały przeszklone dno częściowo i będziecie mogli widzieć ławice ryb, więc to jest na props. Tutaj można się przejść tym mostkiem, mamy latarnię. Teraz jesteśmy tutaj pod latarnią. Jak zerkniecie tam, widać naszą latarnię. No teraz jesteśmy w takiej trochę droższej dzielnicy Santa Poli, zaraz przy wybrzeżu, czyli samo przez siebie mówi, że nienaturalnie domy będą drogie. Widać, że już posezonowo, ludzi bardzo mało, aut także, no parkingi puste. I właśnie teraz na powrocie do domu jesteśmy przed portem w Santa Poli, jak widzicie, i stąd możecie popłynąć na wcześniej widzianą wideo wyspę Tabarka. I bardzo polecam, bo jeżeli naprawdę tutaj zeksplorowaliście Alicante, Elche, to Santa Pola i wyjazd stąd na Tabarkę to jest też fajne przeżycie. Jeszcze na powrocie do domu chciałem wam pokazać, jak wygląda tu ekstrakcja soli w okolicach Santa Poli. Ten proces pozyskiwania soli był zapoczątkowany w czasach rzymskich. Jest to naprawdę taki duży core tej gospodarki lokalnej tutaj. I co więcej, także te jeziora solne są tutaj domem dla flamingów na przykład, więc można zaobserwować wiele różnych ptaków i w tym flamingów.
I tutaj na chwilkę się zatrzymałem, żebyście mogli zobaczyć te solanki. Woda jest taka fioletowo-różowa. Ja nie jestem super specjalistą od określania kolorów. Znam 5. Ewidentnie nie można wchodzić, polować, spacerować ani łowić. A pola wyglądają tak. Okej, koniec. Koniec naszej trasy. Zobaczyliśmy latarnię. Przejechaliśmy ścieżką, którą już drugi raz bym nie chciał przejechać moim rowerem. Przejechaliśmy się też trochę po wybrzeżu. Zobaczyliśmy Santa Polę od drugiej strony. I w sumie mamy 51 km, 3 godziny 40 minut. A to dlatego, że chciałem ponagrywać parę ujęć z drona. No i tyle. Jutro kolejny dzień. Jeszcze nie zaplanowałem, gdzie będę jechał. Więc dzięki i trzymajcie się.